Byliśmy dziś już na jednym torze, na torze saneczkowym, ale to takie dla dzieci zabawa. To wygląda tutaj znacznie groźniej.
Tak.
Czy rzeczywiście tutaj można takie większe prędkości rozwinąć?
Oczywiście, sanki pędzą z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę, w zależności od y, ciężaru ciała y, danego zawodnika y, czy uczestnika. Y, posiadamy trzydzieści sześć dwuosobowych sanek, które są bezpieczne, mają specjalne pasy bezpieczeństwa. Każdy ma możliwość regulacji szybkości, bo posiada drążki do stopniowania tej szybkości.
Jeśli park ekstremalny, to musi być i pakiet twardziela.
Tak, pakiet twardziela to pakiet dla najodważniejszych. Wybraliśmy trzy takie atrakcje typu kino cztery D z horrorem, yy, horror show, właśnie koło którego znajdujemy się, i karuzelę U F O, też taką ekstremalną rzecz. Nie wszyscy korzystają, ale ci, którzy korzystają, bawią się świetnie.
Co mamy poza tym?
Poza tym mamy planetarium, do którego wszystkich serdecznie zapraszamy. Planetarium to również programy edukacyjne dla wycieczek szkolnych. Ci, którzy się interesują kosmosem czy wszechświatem, dostaną dużą porcję fajnej informacji.
To dlaczego cztery D?
cztery D, bo trzy D to tradycyjnie zakładamy okulary, a w naszym kinie cztery D to również ruchome fotele, wiejący wiatr, woda, efekt tak zwanych myszy w fotelach i to wszystko w połączeniu to jest właśnie cztery D, które naprawdę daje dużo, dużo fajnych emocji i adrenaliny.
To jest, myślę, też doskonałe miejsce dla grup zorganizowanych, żeby się tutaj razem pobawić, prawda?
Tak jest, mamy tutaj akurat gdzie siedzimy, to jest plac taki dla grup zorganizowanych, gdzie organizujemy eventy, jakieś biesiady, spotkania integracyjne. Zapraszamy tutaj zakłady pracy. Oprócz tego dysponujemy karczmą biesiadną na sto osiemdziesiąt osób. No i posiadamy salę konferencyjną wraz z miejscami do spania. Mamy trzydzieści sześć łóżek i robimy takie szkolenia dla firm w granicach trzydzieści do trzydziestu sześciu osób.